Dzień dobry w sobotę. Dawno nie nagrywałem, ale ku temu jest powód. Będzie wycieczka. A to jest brakujące ogniwo, które przed chwilą dosłownie, przed chwilą dosłownie do, dotarło. To jest ogólnie bivy. E, coś takiego, śpiwór jakby na śpiwór, tylko że wodoodporny. No i można dzięki temu spać bezpośrednio na ziemi. Oczywiście jak nie będzie padał duży deszcz, a dzisiaj nie będzie padał duży deszcz, bo ja tą pogodę sprawdziłem, ale kurna to spoko jest, ja nie mogę. Tu jest siateczka, bo z tej strony będzie głowa. Dużo miejsca, bo, bo jest przestrzeń, że na przykład można sobie plecak wsadzić do środka. W środku wyląduje tak. Materac. Na materac będzie śpiwór. Poduszka dmuchana. No i, i oczywiście ja w środku też. Kładę się tak na sucho, bez śpiwora, bez wszystkiego. Tutaj, tutaj nad głową mam sporą taką przestrzeń na swój plecak. Buty mogę tu wsadzić, albo buty mogę też mieć w nogach, żeby mi kurda nie waliło. Tak to się prezentuje. Waży to około sześćset gram, czyli niedużo. Miejsca też dużo nie zajmuje, bo to jest co w takim o... Pora się pakować. Tak to wygląda, cały sprzęt zebrany razem. Tu jest plecak, do, do którego wszystko ma się zmieścić. Tu jest, tu jest spanie, tu jest jedzenie, tu są przybory kuchenne, a tu jest sprzęt do, do nagrywania, robienia zdjęć. I to jest wyjazd na, na jeden dzień, jedną noc. Wydaje się dużo, ale to są na, najbardziej niezbędne rzeczy. Przykładowo, no musi być jakaś miska, no kubek na jakąś kawę, butelka na wodę, kawa, ale kawę sobie przesypię tutaj do tego pudełeczka po Kinder Niespodziance. Pakuję się i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ahoj, przygodo! No i dzień dobry, Smiley, dojechałem. Idę właśnie w tamtym kierunku. Tak to się prezentuje z tej strony. A ja idę hen jeszcze kawałek w tamtą stronę. Słońce trochę przebija się przez chmury. Mam nadzieję, że będzie ładny zachód słońca. Idziemy dalej. I to chyba jest to miejsce, gdzie chciałem spać. Tutaj w tym miejscu. Jest troszeczkę wypłaszczenia. Tutaj chciałem się rozłożyć.
Obszedłem wszystko dookoła i ta miejscówka tutaj się wydaje chyba najlepsza. Oczywiście tego nie będę robił dzisiaj, tylko idę tam dalej. Ale, ale sprawdziłem to dokładnie wszystko. Nie wygląda, jakby to się miało zaraz obsunąć bardziej. Czyli to miejsce jest dobrym miejscem do spania. W sumie jeszcze tutaj by dał radę, troszeczkę jest wyżej, ale tam wydaje mi się, że jest lepiej. Proszę tego nie powtarzać. Ja to robię na własne ryzyko. Dobra, zobaczymy tutaj. Albo tam, tam jak ta mewa siedzi. Ale boję się, żeby mnie wędkarze k***a, rano zbudziły. Bo jest ścieżka wydeptana. No i trochę bym się obawiał tędy schodzić. Mam lęk wysokości, a tam jednak bym się nie obawiał tędy. Tutaj jest o. E, tutaj nie. Tutaj nie. Tutaj ten teren odpada. Nie podoba mi się tutaj. A ja pójdę tam. Tam dalej będzie, nie będę spał ogólnie centralnie na klifach, bo później jak tam przejdę tam ze dwa trzy kilometry, to tam będzie wypłaszczenie. Będzie, będzie normalnie będzie można zejść do wody. Dlatego tam idę. No i możliwe, że ktoś do mnie dojedzie dzisiaj. E, dlatego, dlatego takie miejsca nie to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Idę w tym kierunku. No i zobaczymy. O, pieseł. Tak to wygląda. Tutaj też są, są fajne takie, o. Tutaj też jest dobrze. Tutaj też by można było się kimnąć. Dobry teren. A tutaj to tak nieciekawie wygląda z tej strony. Niby ścieżka jest, ale ona się tutaj tak zurywa szybko zaraz. Trochę mi się tutaj nie podoba. Idę tędy. Ale tu z kolei się na, narażam na kleszcze. O, tutaj też fajnie. Też spoko tutaj to miejsce jest. To by było dobre. Też tędy sobie zejść i tutaj. Też by było dobrym miejscem.
Going in and out those revolving doors, it blows me away. Mm, take me away. Throw my body about in an ocean
Zobaczymy, co tam jest za tą górką, ale jest super pogoda, w ogóle praktycznie wiatru nie ma.
who I will become. Light me up, giant star. Put your heat on me. This is all that I can be. Take me up, giant star.
Put your heat on me, and it's all I wanna be.
Kurna, tak spokojnego morza to ja dawno nie widziałem.
The purpose of a life, the secrets in a bowl, the keys to growing old, key to my soul, keeping to the path, steps we've gotta take, build upon a friend, build until you break.
No, powiem, pięknie jest.
Light me up, a giant star, put your heat on me. This is all that I can be. Take me up,
Stamtąd właśnie idę.
a giant star, pour your heat on me. This is all
Trasa coraz lepsza, ale widzę, że schodzi w dół i jest dobrze. Idziemy dalej.
the giant star, pour your heat on me. This is all that I can be. Take me up, a giant star.
Kurna, czy ta droga będzie szła tamtędy górą? Cholera go wie. To jest ta plaża, na której prawdopodobnie będę spał. Jeszcze tam czekam na kolegów, idą. Oczywiście oni nie będą tutaj spali, ale przyjechali zobaczyć właśnie to miejsce. Chłopaki już jadą, a ja tutaj swoje miejsce przyszykowałem do spania. Tak to będzie wyglądało. Tu już chłopakom pokazywałem. Materac, poduszka. To jest wodoodporne, to już w domu pokazywałem. Tam mam śpiwór i tu będę właśnie spał. A chłopaki jadą już do domu. Zapowiada się piękna noc. Chciałbym spać tutaj, ale nie wiem, jak bardzo woda podchodzi, a nie chcę w nocy, w nocy uciekać po ciemku. Jest pięknie. To jest taki nieład artystyczny, a to już mam wszystko przygotowane. Materac mam nadmuchany, śpiwór rozłożyłem, nadmuchałem sobie poduszkę, no i to czeka. Kurna, jestem bardzo ciekaw tej pierwszej nocy w terenie. A, bo to mogę tak do góry podnieść w sumie. Prowizorycznie tak to wygląda.
Sorry, że tak obraz lata, ale przez chwilę będzie. Kurna, ale jest pięknie. O kurna. Wow, ślisko. Lepiej sobie tego wymarzyć nie mogłem. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Proszę bardzo. O kurczę. Ale bajka. O mać. Przepraszam, że przeklinam, ale jest tu pięknie. Och, zajebiście. Proszę Państwa, zajebiście. Zajebiście to wygląda. Postawię gdzieś kamerę na skałach, a sam będę robił zdjęcia. Zajebiście. Tutaj jest dobre miejsce, ale jest pięknie. Kurna, gdzie was tu ustawić? Tu. Oglądajcie sobie. Ja robię zdjęcia. Mam nadzieję, że wszystko zajebiście widać. Jest zajebiście. Wow, wow, wow. Czy dobrze widać, kurna. Przesuwam bardziej na stronę kamerę. Teraz powinno być dobrze. Mam nadzieję, że dobrze nagrywa. Momencie. O, o, kurna. Ale fart. Ale moment udało się zajebisty złapać. To była tylko chwila. Cały czas jest chwila. Zajebiście! Jeszcze przyszedłem z tej strony, dlatego że zaintrygowały mnie te białe skały. Czy jasne, nie są białe, ale kurna. To ile tu wody musi być, jak tutaj jest teraz płytko, a ta woda się przebija aż do kurde lądu. Tak to wygląda.
Gdzieś tam jestem rozbity, gdzieś tam będę spał. O kurna. Ja nie mogę. Foki. O kurna. Ja ich tutaj nie widziałem. O kurwa, syczy na mnie. Spierdzielam. Nie widziałem ich. Jak pragnę zdrowia, one tutaj spały. One tutaj śpią. Ty, no kurna, nie widać ich. Obudziłem, przepraszam. Idę stąd, kurna, bo się obudziła. Spróbuję aparatem nagrać, lepsze będzie lepszy obraz. Udało mi się nagrać dwie minuty fi- filmu i uważam, że to wystarczy. Nie ma co ich niepokoić, one też potrzebują spokoju. Przechodzę z powrotem na kamerę sportową, mam nadzieję, że coś widać jeszcze, choć robi się ciemno. Trzeba spierdzielać. Tam do swojego stanowiska, one śpią tutaj, a ja śpię tam. A chłopaki to mi nie, uwie- nie uwierzą. W poniedziałek drapie się, jak sobie zrobiła poduszkę z tego kamienia. Dobra, nie będę im nad głowami gadał. Do jedzenia nie mam nic nadzwyczajnego. Po prostu kupiłem spaghetti. A nawet zjem w trakcie gotowania. Spaghetti o smaku pies zmielony z budą. Dobranoc i do zobaczenia rano. W sumie nie wiem, czy widać, ale chyba nietoperze latają. Nade mną. Próbują mnie przepłoszyć. Nietoperze. Jak nic. Ja nie mogę. To się wpakowałem. Ale zapierdziela. Skurkowaniec mały. Żeby w nocy stąd kurna nie spierdzielał po ciemako. Jak leci, o. Teraz nietoperza, a później to ja nie wiem, co tu przyjdzie jeszcze nad ranem.
Jestem już w środku, leżę. Kurna, te <coughs> nietoperze latają nade mną. Dobranoc, do zobaczenia rano. No chyba, że coś się w nocy wydarzy, to będę się odzywał. Oby nie. Dzień dobry. Jest godzina trzecia, trzecia trzydzieści już nad ranem. W sumie tak już się przebudziłem i tak średnio mi się chce spać. Jeszcze sobie poleżę tyle, ile się da. Bo chce mi się, chce mi się siku, a nie chce mi się jeszcze wstawać. Jak już wstanę, to wydaje mi się, że się nie będę kładł, tylko się będę ubierał. Taka mgła się zrobiła nad ranem. W nocy się to tak zrobiło. Nawet jak, jakby taka lekka mszawka by padała, coś takiego, coś w tym stylu. Kurna, w nocy jakieś takie odgłosy słyszałem, jakby nie wiem co. Czy to było jakieś takie, nie, nie wycie, ale takie, nie wiem, czy to lis, czy to kurna sarna, takie coś wydaje. Jeszcze nic praktycznie nie widać. Za jakieś pół godziny będzie wschód słońca. Ja pokażę, jaka to wilgoć tutaj jest na tym. A tu deszczu nie było, o, proszę zobaczyć. Tu nie było deszczu. W sumie jestem w samej koszulce, a jakoś tak bardzo zimno to nie jest. I oto, proszę Państwa, czas na pierwszy posiłek. Owoce. E, I do tego jakieś mam bułki z czekoladą. I do tego sobie zrobię kawę. Szybko poszło, obóz zwinięty. Godzina piąta czternaście. Spakowany, śmieci zabrane. Teren zostawiłem w takim stanie, jakim zastałem. Mogę się ewakuować. Fajnie było. Fajna noc. Teraz trzeba się tam na górę wspiąć. Czekaj, jak tu się szło? Ale jak tak patrzę, to stromo jest tutaj. A teraz kurna ledwo idę. Gdzie jest ta ścieżka, w którą ja, w którą ja wchodziłem? Tu dalej by było? Ale nie mam zielonego pojęcia, jak wejść. W sumie to nie wiem, czy tędy, czy tamtędy. Dobra, próbuję tędy. Bo wydaje mi się, że tutaj się chyba wchodziło. Tak, tutaj się wchodziło. Kurna, nad ranem to wszystko tak samo wygląda. Powoli, powoli. O, ślimak.
Tu kolejny. O, tu kolejny. Trzeba uważać, żeby ich nie rozdeptać. Tu jest góra. Hej! Tu już pan sobie biega. Piąta trzydzieści rano. No to musiał stać. Kolejni. Hello. Morning. Tutaj jakieś spotkania grupy biegowej. Raczej, raczej żadne zawody, dlatego że nie mają żadnych numerów startowych. Więc po prostu spotykają się pewnie tutaj w określone dni, określonej porze i po prostu biegają. Kurna, nie nagrałem, sarna była. Ale tutaj gdzieś, nie wiem, stała, że jej nie widziałem, ale poleciała tam szybko. Nie zdążyłem kamery wyciągnąć, kurna, i jej nagrać. Kurna, szkoda. Pięknie tutaj. Super. Tutaj domek w takim miejscu. Ale fajne miejsce do zamieszkania. Takim widokiem będę się żegnał, dlatego że zostało mi dwie minuty nagrania. A ja będę szedł około jeszcze godziny dwudziestu minut do Scarborough, bo tak zdecydowałem, że idę do Scarborough. Nie będę się cofał, bo tamtą trasę już znałem, a w tym kierunku tej trasy nie znam. Jestem zajebiście zadowolony, bo są naprawdę piękne widoki. Jest super, naprawdę super. Super wyjazd. Tak jak mówię, będę szedł jeszcze około godziny dziesięć minut, dwudziestu pewnie, może nawet dłużej, bo zdjęcia robię. E, tam zrobię sobie, jak już dojdę, zrobię sobie kawę, zrobię sobie jajecznicę. No i później będę wracał pociągiem do domu, do Hull. Także miłego dnia wszystkim.
Losing grip on the torch that shines the light. When I reach, you're not there. I've been failing for you. It comes as no surprise. You bury me, then you bring me back to life.
Kurwa mać, zabłądziłem. Ja pierdolę.
Demise, you're no longer.